Siemka wszystkim, Stavros84 z tej strony, Kick PS3, gramy po raz kolejny dodatek, ale to tylko z tego względu, że chciałbym... Kurna, nie uda mi się zrobić. Chciałem zrobić zasadzkę na Petera, ale jak zauważyliście, w ostatniej chwili zmieniło nam teamy i przerzuciło mnie do tego samego, tak więc będziemy biegali z nożem i będziemy próbowali dalej osiągnąć Bloodthirsty. Sztuk 5 mamy dwa razy, chociaż jak oglądaliście ostatni odcinek. Nie wiem, czy przy Domination rozbija to na pół, czy nie, ale... O, proszę. Oj, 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 co ja robię? Zmień klasę. Zmień klasę, bo gramy na hardkorze. Piotrek, kurna, mnie zaskoczył i gramy na hardkorze. To pobiegamy z czymś innym, bo z nożem to nie będzie miało najmniejszego sensu.
We're winning this fight.
Co to, kurna, ktoś mnie tu dzwoni? Onet. Dobra, to za chwilę dzwonimy. I Peter zginął. Dobra.
We pulled forward.
Dobra. Pozdrowienia dla Petera.
UAV on standby.
A kuku.
RCXD ready for launch.
Nie!
Friendly RCXD inbound. UAV inbound.
Kurna, nie! Właśnie o to chodziło! Z Bubble włączył mi się, kurna, RXDC. Ajajajajaj, już myślałem. Widziałem, że tam gość jest, dlatego chciałem jak najszybciej. Uratowałem Dubska? Nie uratowałem niestety Dubska. Kuku, kurna, biegnie koło niego, nawet go nie widzi. O, za kościół. Tak więc misja ogólnie w tym odcinku to dorwać Petera, powiem szczerze. Dobra, jesteś na górze. Widzicie, jak się kampią, kurna? Spadaj ty. Co to? To nie Piotrek.
Hellstorm missile inbound. UAV awaiting orders.
A Koko. Dobra, mamy UAV.
RCXD ready for launch. UAV inbound.
O Jezu, jak on go nie zabił za tym pierwszym razem. Położymy się tu.
RCXD inbound.
Uhu! <laughs> Ale wyskok w powietrzu poleciał do niego.
Care package inbound.
Hunter killer drone deployed.
Kurna. Musimy przeładować. Tu nasi. Tu nasi. Dobra, to biegniemy tam. Tak więc, nie wiem, ciekawi mnie, czy Piotrek się zorientował, czy że gramy razem. O, ty chamie! Czy się zorientował, czy się nie zorientował, że gramy razem.
Hostile escort drone inbound.
Tu nasi. O Jezu, escort drone. O, a ja tu nie mam kałasza. Niedobrze.
To coś innego.
No to włącz.
Ale nie wiem, jak to się.
O Jezu, i escort drone nas ściągnął. Mamy gdzieś z bazuką? Mamy. Ewentualnie możemy tak zrobić. Mapa. Z drugiej strony jest escort drone.
Friendly hunter killer drone deployed.
Dobra, to lecimy. Dobra. Ale zostaniemy przy tym, żebyśmy mieli bazukę w razie w radarów i innych takich. Jego chyba też zabiłem. O Jezu, jak mi przykro.
UAV inbound.
Też zdech. To nasz. Oj, babol. Niepotrzebnie skakałem z takie. Zabiłeś go? Zabiłeś go. Dobra. O, ależ się schował, kurna. Wyjście z tego masz. Proszę.
Objective almost complete. Don't quit now.
Dobra, Stars King. O Jezu, tutaj raczej przez tą ścianę to nie przebiegnę. No nie, amator. Kurna, Babeliński piękny z roż wyszedł. Ja pierdolę. Kurna, uszczelił mnie cham.
Yes! Ubity! <laughs> Haha! Wyszedł na kulkę. <laughs> Pięknie się udało. No teraz się Piotrek na pewno już skapnie, że to moje, że to gram z nim. Patrzcie na ten orient. Strzela, nie trafia, pół parę kulek i dostał. <laughs> Nie wiem, jak trafiłem, ale trafiłem. To się liczy? To się liczy, to się chwali. No pierwszego killa bym nie miał, gdybym <laughs> nie zbabolił, że się przełączyłem na ten. Z nożem grałem. Nie zauważyłem, że tu w ogóle jest hardcore napisane. Ale zobaczymy, czy będzie jakaś wiadomość, czy coś. Patrzmy na gadulca. <laughs> Wyszedł? Nie wyszedł. Gra. Dobra, tu na razie mamy. Jest ok. Kurna nie chce grać ze mną, no zobaczcie, chama. Nie chciał zagrać ze mną, no nie udało się, tak więc zagramy raz sobie Team Deathmatch. Postaramy się z noża pokroić paru ludzi i zakończymy ten odcinek. No Piotrek, nie, czemu się nie dałeś, no? O i znowu frościk. Znowu frościk, znowu szansa na noża. Miejmy nadzieję, że się uda. Tu mamy, pamiętajmy, tylko i wyłącznie Bloodthirst zdobyć 3 razy jeszcze. Będziemy liczyli sobie. Nie wiem, czy to nam pomoże, czy nie, ale będziemy liczyli. I zobaczymy, do ilu się doliczymy. Nie ma. O jest. Raz. Tu już chyba nikogo nie ma. Dobra. Uciekliśmy. Dobra, mamy. Dwa. Nie wiem, jak to się udało, ale mamy dwa. <laughs> Gościu musiał się chyba lekko wkurzyć. Dobra. Aj. Concussion assist. Nie tak miało to być. Ale mamy dwa. Dobra. To na pewno nam trochę pomoże. O Jezu, minął się z nim. Ale peszek. Mamy dwóch. A ten co, kerpaki rzucił i nie zabiera? No co on zrobił?
Gun down, stand by.
No zabiera. Właśnie mówię, kurna. War Machine. Kurna mu się trafiło.
Pierdyle. A, bo to ten War Machine. Dobra. Co to za połączenie? Kurna, jaki przeskok był. Normalnie masakrator. No nic, lecimy dalej. Ale shit. Nie, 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 tam nie będziemy wychodzić, bo tam nie ma sensu wychodzić nam przy... Mua, plecy, raz. Dwa. Ten się sam wysadził. Kurna, już mi skończył się bieg. Normalnie cisnę, cisnę i nie wycisnę. No to po co to włączasz? Aj, Gazun! Proszę. Bo tego się nie włącza, jak się nie umie grać. Dobra. No, ale mu wyszedłem na kulkę, niepotrzebnie. Aj, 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 aj. Dobra, tam już nic nie ma. Tu jest jakiś gościu. Ale to on jest w tym budyneczku. Nie, dobra, to lewka. Ten się kampi. Zabili go. Holy shit. No nie, wybiegłem na trzech, to rzeczywiście szansę sobie zrobiłem jakiś mało. Co włączyłaś? Dobra. Kurde, ne? A ten się kampi, Jezu. Zabił go, kurna mi zabił go. Ho, ho, jest baby, nie wiem na ilu jestem. <laughs> Aż się zgubiłem. A kuku. A kuku. No traf go!
Jest, Hunter Killer też zabił coś. Aż z tego wszystkiego nie wiem ile. Uhu! Dobra, wiem, gdzie są. Dobra, tam nie pójdziemy. Postaramy się zajść ich od tyłu. Chociaż tu gościu biegnie. To akurat nas mały problem dla nas. Ponieważ my mamy Ghosta. No, dla nas, nam tylko przeciwnikiem jest Orbital Visa. O nie! O cię kręcę, chamie jeden! Ty mendo jedna społeczna. Nie wiem, co tym gadasz, ale się zamknij. No nic, no. Nie udało nam się, byliśmy tak blisko tego killa ostatniego. Zobaczymy tylko, jak tam statystyki. I dzięki za odcinek. Miało być zabójstwo Petera, ale niestety nie wyszło. Szkoda. Wyjdźmy z gry i zobaczmy. Jak tam? Jest 3, tak więc jest dobrze. Jesteśmy jeden krok bliżej. Dzięki, do następnych. Na razie.